7 creepy rzeczy z K-POP Demon Hunters, które zamówiłam na AliExpress.
Psst, część z nich rozdam wam. Rzecz numer 1 to jest Barbie Mira. A w zasadzie jakaś podróbka Barbie. Wiadomo, że nie jest to oryginał od Mattel. Mirę przypomina raczej średnio. Gonna be, gonna be golden. A, co to jest? Totalnie creepy, dwustronne maskotki. Można im wyginać nogi oraz ręce.
Hej, maleńka.
Zostaw mnie, ty potworze! Maskotka Derpiego nie wygląda tak źle, chociaż spójrzmy na tą mordkę, jest ciut przerażająca. Zamówiłam też figurkę Miry, która mogła być w blind boxie, ale chciałam mieć pewność, że będę mieć Mirę, więc wybrałam ją w opcji bez blind boxa. Zamówiłam też opcję z blind boxem, żeby mieć niespodziankę i wiecie co? Wysłali mi oddzielnie blind boxa, żebym go sobie złożyła oraz figurkę. Blind box typu zrób to sam. Przedostatnia rzecz jest naprawdę przerażająca. Maska Derpiego. Aaaa! Ostatnia rzecz jest totalnie nie creepy, ale chciałam, żebyście tutaj doszli, bo mam kalendarz adwentowy i chcę razem z wami otworzyć pierwsze okienko. W pierwszym okienku mamy Zoe. Dajcie znać, nagrać wam cały film z otwierania tego kalendarza adwentowego. Do dwóch osób, które napiszą miły komentarz, polecam gadżety z K-POP Demon Hunters.